Dzisiaj mam swoją rocznicę. Za chwilę dowiecie się czego. Siemano, witam na ławce w tej pięknej okolicy. Jak już mówiłem, dzisiaj przypada moja rocznica. Jest 8 sierpnia. Dokładnie rok temu wrzuciłem na YouTube'a swój pierwszy oficjalny, w miarę dobrze zrobiony film, recenzję książki Cary'ego Caffreya Girls from Alcyon. I myślałem, że będę miał fajne numerki, 365 dni działalności na YouTubie, ale niestety tylko to się udało, ponieważ dzisiaj jest 701 odcinek Daily Basis i 402 film na YouTubie. Myślałem, że trafię w 700 i 400, no ale niestety się nie udało, więc wielkiego świętowania nie będzie. Cały czas działa konkurs. Pamiętajcie o tym, jest do końca sierpnia. Zobaczymy, czy komuś się uda, czy po prostu się nie uda, albo będzie to olane. Mam nadzieję, że ktoś wygra, bo nagrody są bardzo fajne. Jak już mówiłem wielokrotnie, zrobimy krótkie podsumowanie. Pierwsza nagroda za rozwiązanie zagadki 1000 zł na dowolną rzecz, bądź nagroda niespodzianka. Druga i trzecia nagroda po 500 zł na dowolną rzecz, bądź nagroda niespodzianka. Plus 3 upominki dodatkowe. Były 3? Tak, 3 dodatkowe upominki dla osób, które rozwiążą zagadkę. Jest możliwość jednej podpowiedzi częściowej, czyli daję, jakby to powiedzieć, jak ja to powiedziałem wtedy, dostajecie ode mnie jedną wskazówkę, ale wtedy nie możecie wziąć udziału w walce o pierwsze miejsce, bądź możecie dostać rozwiązanie pierwszego bądź drugiego etapu, dokładne rozwiązanie, wtedy bierzecie udział w walce tylko o jeden z trzech upominków. To tak ogólnie, link z zagadką będzie w opisie. Kurde, to był fajny rok. Bardzo dużo się nauczyłem. Nauczyłem się nagrywać dźwięk. Nauczyłem się trochę lepiej mówić, ale nadal źle akcentuję. Nauczyłem się montować w DaVinci Resolve. Nauczyłem się trochę montować w Premiere Pro i After Effects. Nauczyłem się przede wszystkim jakiejś tam regularności, bo tylko kilka razy nie wrzuciłem czegoś, najczęściej z powodów niezależnych ode mnie. Raz było tylko z powodu, że totalnie potrzebowałem odpoczynku.
Więc nie było filmów. Ogólnie jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że kolejny rok będę miał znacznie lepszy, że udostępnię, chciałem powiedzieć, że ulepszę wszystko to, co robię. Jak już mówiłem wielokrotnie, ten kanał jest po to, żebym się uczył i dlatego, <laughs> że już nikt mnie nie chce słuchać, a lubię gadać. Może uda mi się pójść w profesjonalny albo semiprofesjonalny dubbing w tym roku. Uruchomię swoją kolejną inicjatywę. Może uda mi się w tym roku uruchomić swoją grę. Może uda mi się uruchomić też inne rzeczy, które sobie jakoś tam gdzieś planuję. No poczekamy, zobaczymy. W każdym razie coś się zaczyna powoli dziać. Mam tą swoją społeczność, nie za dużą, ale wierną. Staram się słuchać tego, co mówicie do mnie w tej małej społeczności. Staram się robić rzeczy, które wam się podobają i przede wszystkim rzeczy, które mnie się podobają. Przede wszystkim staram się rozwijać i coraz bardziej się uczyć, żeby koniec końców na tym poważnie zarabiać. Liczyłem sobie tak 2 lata pełne, żeby móc zarabiać na YouTubie i na wszystkich inicjatywach dookoła tego. Zobaczymy, czy mi się uda. No na razie jest nieźle. Na razie jest nieźle. 6666 6660 subskrybentów w momencie, w którym to nagrywam chyba jest i jakoś 60 tysięcy wyświetleń. Nie jest to dużo, ale ja się cieszę. Ja się cieszę, ponieważ od początku do końca robię to, co chcę, robię to, co mi się podoba i fajnie, że ktoś to ogląda. Nie za dużo osób komentuje, ale są to wierni komentujący, więc jestem mega zadowolony z tego wszystkiego. Dobra. Ja się zwijam. Jakby to była jakaś fajniejsza cyferka, to pewnie coś bym zrobił, ale z racji tego, że cały czas jest mój konkurs, no to po prostu o nim przypominam. Wielkie dzięki za to, że byliście ze mną przez ten rok. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że będzie was znacznie więcej, znacznie więcej osób będzie komentowało. I mam nadzieję, że uda mi się odpalić wszystkie inicjatywy, o których mówiłem. Trochę inicjatyw społecznych. Może uda mi się na jakąś konferencję, jakiś konwent, a może uda mi się zorganizować swój konwent. Może uda mi się zorganizować coś z chaosem. Nic, poczekamy, zobaczymy. To tyle ode mnie w ten świąteczny poniedziałek, z którego jestem mega zadowolony. Ze świętowania oczywiście i ze swojej rocznicy. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.